Ja pierdolę. Co kurwo jebana? Ja pierdolę. Przez próg nie przeszło. Ja pierdolę. Jak ja tam teraz? Ja pierdolę. Śmieciu kurwo. Ty kurwo jebana. Co żeś odjebał? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, ile wody. Ole. Ja pierdolę. Co kurwo jebana? Ja pierdolę. Przez próg nie przeszło. Ja pierdolę. Jak ja tam teraz? Ja pierdolę. Śmieciu kurwo. Ty kurwo jebana. Co żeś odjebał? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, ile wody. Ole. Ja pierdolę. Co kurwo jebana? Ja pierdolę. Przez próg nie przeszło. Ja pierdolę. Jak ja tam teraz? Ja pierdolę. Śmieciu kurwo. Ty kurwo jebana. Co żeś odjebał? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, ile wody. Ole. Ja pierdolę. Co kurwo jebana? Ja pierdolę. Przez próg nie przeszło. Ja pierdolę. Jak ja tam teraz? Ja pierdolę. Śmieciu kurwo. Ty kurwo jebana. Co żeś odjebał? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, ile wody. Ole. Ja pierdolę.
Co kurwo jebana? Ja pierdolę. Przez próg nie przeszło. Ja pierdolę. Jak ja tam teraz... Ja pierdolę. Śmieć kurwo. Ty kurwo jebana. Co żeś odjebał? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, ile wody. Pierdolę. Ja pierdolę. Co kurwo jebana? Ja pierdolę. Przez próg nie przeszło. Ja pierdolę. Jak ja tam teraz... Ja pierdolę. Śmieciu kurwo. Ty kurwo jebana. Co żeś odjebał? Ja pierdolę. Ja pierdolę. Kurwa, ile wody.